Witam serdecznie na kolejnym odcinku z Dungeon Siege 3. Tak. I co? Lecimy z misją, a tu jakaś skrzynka stoi. Tylko hajs. I co? Na wstępie zachęcam do oceny materiału, komentarza pod filmem, zostawienia komentarza pod filmem oraz subskrypcji na kanale.
Ah, oh, forgive me. You startled me a bit. I'm afraid I was wrapped up in my studies of this magnificent edifice.
Tutaj.
Can you tell me anything about this building?
Why, this is the Heroes' Crypt. Inside lie the champions who defeated the Sec 150 years ago. I've been studying its history for years. Sadly, I've never been able to do more than observe the exterior.
Tell me about the crypt's history.
The tomb was originally constructed for the First Lady Montbarron, remembered in popular folklore as the Farmer.
And what happened then?
As more of the heroes who defeated the Sec passed on, they were interred here as well. The crypt became a site of pilgrimage for many. Visitors have reported all sorts of miracles. Good fortune, sicknesses healed, that sort of thing. But no one's been inside for 30 years.
Why can't you get inside?
Ever since Jane Kassynder destroyed the Legion, the tomb has been sealed tight. I think it could still be opened, but I have no idea how. Perhaps the old Legion knew. Some of them, anyway.
Tell me about yourself. What brings you out here?
I'm a scholar with the Stonebridge Society of Antiquaries. My particular specialization is early Goblin Renaissance architecture. This structure is a truly remarkable example. Note the intricate cornice work and the marvelously subtle geometries of the roof.
I found a way into the crypt. I'm going to open the doors.
You did? You have? That's unbelievable! How did you do it? Where did you find it? Oh, never mind. That's not important right now. Could I go in with you? I've studied the exterior for so long. I'd like to get a look at some of the artifacts inside.
You can come along, but be careful. Stay close to me.
Wonderful! Let's get the doors open then.
Czuję, że będzie wkurzające, ale niech będzie z nami. A tylko kasa tu była, dobra. A to było na posągi, tak.
Góruje nad tobą wielki posąg wojownika, u jego podstaw znajduje się duży cylinder z dziwacznym pismem runicznym. Pusta szczelina. Użyj jeszcze ten. Tak, sygnetu jego. To jest jakiś inny typ. Posąg wojownika. Znajduje się duży, duży, tak podobnie. Pusta szczelina. Użyj sygnetu.
Oh, oh my. <laughs> That was, well, that was quite something. On second thought, perhaps you could go into the crypt yourself and return with some relics for me.
A, już się boi.
I'll see what I can find. What are you looking for?
Good. Yes, good. Much safer for all of us. <laughs> I'd likely get you killed tagging along, and this way you won't get me killed either. I'm looking for three relics in particular. The Skull of Norik, the Staff of Merrick, and the Sword of Bolingar. If you find any of them, I will of course reward you handsomely. Now, if you'll excuse me, I must bring the good news to Lazar.
Tak, o tej lasce pamiętam. Tak, była mowa.
I hear something new in my halls. The sound of breath, the quiet footfalls of frightened flesh.
That voice. It's coming from somewhere below us.
Coś złego opanowało tą miejscówkę. Niby tam mamy iść. Tak, idziemy tędy. Jezu, na złość zamknięte drzwi akurat, nie? Czyli tu nic więcej nie ma. Tu jeszcze na urna i kasa. Jakiś przedmiot.
Danger ahead. Be ready. You are finished!
Dobra, leżą. Coś tu mamy? Chyba nie. Wygląda, jakby jakiś mechanizm był, ale dobra. Coś tutaj mamy? Nie, nie ma nic. O Jezu. Boss od razu.
Nowe pończochy, ale gorsze. Dobra. Pierwszego bossa mamy ze sobą. Tu nic więcej nie znajdziemy. Tu jest pierwsza rzecz jakaś, albo nie, nie ma. Nic. Dobra. Tam są i tam są, dobra. Tu jesteś. Leczenie, leczenie.
Victory!
Tu jest daleka strzelał. Tu są, dobra. Dobra. Chyba nic więcej nie biegnie.
Dobra, to jest jakiś... To ciało nie jest nawet w połowie tak stare jak pozostałe w krypcie. Trzyma stary, sfatygowany klucz w jednej z kościanych dłoni. Ten nadszarpnięty znamion czasu list został napisany wyraźnie roztrzęsioną ręką. Jeśli to czytasz, wiedz, że nazywam się Michael, jestem nadzorcą krypty bohaterów. Od wielu dni tkwię tu uwięziony z oszalałym półolbrzymem. Mówi, że nazywa się Drakomir i że przybył do krypty, by skraść pogrzebane tu skarby. Wziął mnie jako zakładnika i rozkazał zaprowadzić do największych bogactw. Jednak ostatnio coś się w nim zmieniło. Zamiast uciec ze swym złotem, przesiaduje na najniższych poziomach krypty. Mówi, że już nie chce jej opuszczać, że musi bronić skarbów przed każdym, kto chciałby je zabrać. Mogę tylko przypuszczać, że to wpływ jakiejś tajemnej magii strzegącej tego miejsca. Drzwi do krypty zostały zapieczętowane. Być może Legion zamierzał tu uwięzić półolbrzyma na czas bitwy z Jane Cassander. Jednak myślę, że przegrają tę wojnę, a ja nigdy nie zdołam stąd się wydostać. Nie mam do nich żalu, nie mogli wiedzieć, że nadal żyję. Piszę to wyłącznie w nadziei, że zapamiętasz starego Michaela i zmówisz modlitwę za mą duszę. Niech Azunai cię błogosławi i nad tobą czuwa. Ale mamy klucz gdzieś. Kolejna księga. Wkrótce po tym, jak ukończyliśmy jej budowę, krypta stała się celem pielgrzymek, gdyż wielu ludzi chciało złożyć hołd bohaterom powstania. Pielgrzymki te często prowadzone były przez herosów, którzy także walczyli w tamtym boju, takich jak Azuitka Ulora czy krasnolud Glorn. Krucza droga została przemianowana na szlak pielgrzymów, a dzięki dużym ilościom przyjezdnych, którzy zatrzymywali się w Kruczym Potoku, wioska zaczęła prosperować. Z biegiem lat kolejni bohaterowie umierali, a ich sarkofagi zostawały w sali bohaterów na najniższym poziomie krypty. W skale wykuto specjalną salę, która stała się miejscem wiecznego spoczynku Lady Montbaron. Ostatni z bohaterów Glorn, który co roku prowadził pielgrzymki, zmarł w roku 1220.
Najpierw lecimy po te relikwie. Wyszłoby, że tędy. Dobra, chyba jest dobrze. Tam się zbiera kasę też przy okazji. Cóż tu mamy? O, skrzynka. O, mamy. Czyli klucz dotąd wymagam był. O, Norik, prosty człowiek z zachodnich gospodarstw, zginął, próbując pomóc młodej Lady Montbaron, która na początku powstania Seków była znana jako farmerka. Dobra, zapiszmy.
You believe the skull's luck will save you. I shall enjoy flaying you.
Myślę, że to ten olbrzym, ale coś z nim się nie tak stało.
Die and be judged.
Udało się. Dobra, mamy poziom. Tu mamy max. Obrona i siłę. Jak przeklniemy kogoś, to będzie słabszy. Dobra, może być takie coś. Możemy stąd odblokować. Krytyk dodatkowy, jeśli pierwszy raz kogoś zaatakujemy. Myślę, że... Tak. Myślę, że to będzie dobra opcja. Ona też tą aurę rzuca, więc dodatkowo niech leczy. Co tu może być? O, nie, za każdym zabitym przeciwnikiem będzie większe obrażenia zadawać. Biorę hajsy. Dobra. Co tu nas czeka jeszcze? O, to zamiast atakować, to ten w ścianę waliła. Ważne, że się ogarnęła. Nic nie ma. To było do przewidzenia.
To było dość przewidywalne, że ta pułapka będzie gdzieś kiedyś. Oczywiście wpadliśmy w nią, no ale nie czułem się jakoś mocno zaskoczony tym. Dobra, te kule leczenia znikają po chwili, więc warto jest pobrać go. Tu mamy pamięci kobiety znanej w historii jako farmerka, bohaterki powstania Seków i pierwszej z rodu Montbaron.
The Lady Montbarron. She started her life as a simple farmer.
Tak.
You are finished!
No, jestem zdrowy. Kawałek srebra. Kapliczka, w ogóle cały kult z nim związany był.
You cannot kill that which is dead, mortal. My warriors will hunt you until you fall, exhausted and weeping.
Nie pokonamy jego ludzi, będą nas polować i takie tam bzdety. Właśnie mamy ileś rzeczy nowych, może coś nie. Nie. Oczywiście, że nie. A to jest nowe, to nie. Oni sobie jeszcze przy okazji, dobra. To akurat nie była trudniejsza walka. O, mam coś. Wiekowy i wyblakły pergamin. Dozorcom krypty bohaterów poświęcam ten list w roku 1220. Świadom, że umrę już niebawem. Strzeżcie sekretu, który wam wyjawię i przekażcie go waszym następcom. 20 lat temu ostatni ocalali bohaterowie obmyślili plan ochrony krypty po naszym odejściu. Wiedzieliśmy, co stanie się z innymi świętymi miejscami i nie chcieliśmy dopuścić do zbezczeszczenia grobów naszych towarzyszy. To arcymag Z jako pierwszy wysunął pomysł użycia magii ochronnego zaklęcia strzegącego przed opętanymi przez chciwość. Czar ten był istnym dziełem sztuki. Każdy, kto próbował ukraść relikwii krypty, popadać miał w straszliwe szaleństwo. Opanowałoby go obsesyjne pragnienie pozostania w krypcie i obrony jej bogactw przed innymi, jemu podobnymi. Złodziej na straży tego, co próbował ukraść. Czar nie oddziałuje na legionistów lub kogokolwiek o legionowej krwi. Strzeżcie się jednak, jeśli opanowany mocą zaklęcia złodziej umrze w krypcie, jego duch w niej pozostanie, a jeżeli nie zostanie wypędzony, może stać się zaiste potężny. Wierny kompan krasnolud Glorm. No to mieliśmy, takiego spotkaliśmy w pierwszej części. Dobra, leżą. A, te drzwi możemy otworzyć lub zamknąć. Jak to drzwi w grach otwierają się w obie strony. O, to będziemy musieli zejść na dół jeszcze.
Coś tu mamy jeszcze? Chyba nic.
Come, pilgrim, the bones of your heroes wait for you in these depths, and so do I.
Dobrze, ale dzisiaj myślę, że taki trochę krótszy odcinek. I zejście w dół tej jaskini zostawię tak, o, tego dużego dźwigu używano kiedyś do opuszczania ciężkich sarkofagów w głąb głębiny krypty. Teraz już nie działa. No, dziwię się, jakby miał działać. No, w każdym razie mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Trochę krótszy dzisiaj i do następnego.